Jezus Cię kocha. Po prostu. Witajcie kochani na kolejnym odcinku naszego podcastu Jezus Cię kocha. Po prostu. Dziś będziemy rozmawiali o Bożej miłości, o jej doświadczeniu, o tym, jak doświadczenie Bożej miłości, która otacza Cię, zalewa, wypełnia jak światło, zmienia życie. Kiedy doświadczysz tej miłości, wylanej prosto z serca Boga, nigdy, ale to nigdy nie będziesz już taki sam. Jest ze mną moja żona Maria, która miała wspaniałe spotkanie z Bożą miłością i chciałaby tym swoim doświadczeniem podzielić się z nami wszystkimi. Opowiedz proszę, jak to było z tobą, jak doświadczyłaś tej Bożej miłości, kiedy zrozumiałaś, że Bóg przebaczył ci wszystko.
Na pewnym odcinku mojej drogi życia zmagałam się z bólem odrzucenia. Moje życie było złamane. Moje serce było złamane. Słyszałam, że można z tym iść pod krzyż Jezusa. Więc podjęłam decyzję, że pójdę tam. W momencie podjęcia decyzji moje serce biło mi jak oszalałe. Bałam się tam iść. Ale postanowiłam, że pójdę pod krzyż. Kiedy tam przyszłam, upadłam na kolana i tylko powiedziałam: weź mnie całą, taka jaka jestem. Ty wiesz, co jest w moim życiu. I wtedy zdarzyło się coś takiego, co mi jest trudno opowiedzieć, opisać. Zjawił się Jezus z otwartymi ramionami. On mnie nie odrzucał, On przyszedł z miłością. On mnie ogarnął, przytulił. To tak jakby włożył na mnie szatę światła. To było coś wspaniałego. Coś ciepłego, przyjemnego, lekkiego. Nie było już tego ciężaru, nie było tego bólu, nie było tego złamania. Ta Jego miłość wlewała się we mnie. To było takie przeżycie, że nie da się tego opisać ani opowiedzieć. Jego miłość jest ponad wszystko. Jego miłość jest ponad wszystkie miłości.
Jezusa miłość jest bezwarunkowa. Zrozumiałam, że On dla mnie, dla mnie poszedł na krzyż, że On dla mnie to zrobił, że On mnie tak bardzo kocha, że On mnie nigdy nie zostawi, nie opuści, że Jego miłość będzie po wieki wieczne płynąć w moim sercu. Płynąć jak strumień, płonąć jak ogień. Wiedziałam to. Wiedziałam, że moje grzechy zostały mi zmyte w Jego miłości.
Ta świadomość i poznanie miłości Boga całkowicie odmienia życie w jednej chwili. Czy możesz proszę podzielić się z nami tym, jak to daje Ci siłę w codziennym życiu?
W codziennym życiu czasami zmagam się z różnymi sytuacjami, z różnymi okolicznościami, ale wtedy zamykam szybko oczy i biegnę pod krzyż. W to miejsce, kiedy doświadczałam Jego ogromnej miłości, to się z powrotem zaczyna dziać. Jego miłość się wylewa na mnie, do mnie, we mnie. Jego miłość się wlewa do mnie i wzmacnia mnie. Odczuwam wtedy radość, pokój i siłę, że wszystko mogę w Nim. Wszystko mogę w Jezusie przezwyciężyć. On jest moją siłą. On jest moim światłem. On jest moją drogą. Kiedy pojawiają się różne okoliczności, to zamykam swoje oczy i wracam w to miejsce pod krzyż. Tam stoi Jezus. Tak jak wtedy, ten pierwszy raz, tam stoi Jezus i Jego miłość mnie wzmacnia, jak wtedy to się zaczyna dziać od początku, od nowa. To jest niesamowite. Ja dziękuję Mu za to doświadczenie, które mogę przeżywać tyle razy, ile potrzebuję.
Co poradziłabyś komuś, kto bardzo pragnie doświadczyć Bożej miłości?
Tylko Jezus, tylko Jezus jest w stanie wylać tą miłość, tą miłość, która jest ponad wszystkie inne miłości. Takiej osobie powiedziałabym, biegnij pod krzyż. On już na krzyżu Golgoty zrobił wszystko. On umarł i zmartwychwstał dla każdego z nas. Możesz to przez wiarę wziąć, przyjąć. Przyjąć nowe życie, kiedy oddajesz stare Jezusowi i kiedy szczerze pokutujesz, to możesz zostać wypełniony miłością.
Chciałem prosić Cię teraz, abyś pomodliła się o każdą osobę, która słucha teraz tego podcastu, która ma pragnienie w sercu, aby wejść głębiej w Boże rzeczy, aby doświadczyć Bożej miłości, aby otworzyć swoje życie na wspaniałą, cudowną miłość Boga, która nie ma sobie równych.
I ja się w tej chwili modlę o każdą osobę, która słyszy mój głos. Ojcze, w imieniu Jezusa, dotknij, dotknij wszystkie serca, które tego pragną, Twoją miłością. Twoja miłość jest potężną siłą, Twoja miłość jest święta, Twoja miłość zmienia życie. Ja proszę Cię o to w Twoim potężnym i świętym imieniu, które jest ponad wszystko. Amen.